Okej.
A teraz zobaczymy, jak działają przejazdy kolejowe w Australii. Jesteśmy na ulicy Main Street w dzielnicy Carlisle Perth. Przed nami przejazd kolejowy. Będzie można zauważyć, jak ten przejazd, na jak krótki okres czasu on się zamyka. Zamyka się tuż przed przyjechaniem pociągu i otwiera się tuż po jego przejeździe. Czekamy teraz na pociąg, zobaczymy, jak to działa. Przejazd się zamyka. Równocześnie z półzaporami zamyka się również przejście dla pieszych przez przejazd. W następnym filmiku pokażemy, w jaki ciekawy sposób przejechał właśnie pociąg do Armadale. Pociąg nie zatrzymuje się tutaj na tej stacji i widzimy zapory, półzapory już się podnoszą. Bardzo krótko to trwało.